Elo, z tej strony Diablo Marcin. Dzisiaj zagramy sobie w Stumble Guys, tak. Nie było mnie na Stumble Guys długo czasu. Znaczy, no ja grałem jak nie nagrywałem jeszcze tego, jak nie było mnie <clears throat> na YouTube, ale wróciłem, żeby wam nagrać. No i tu jest jakieś święto Diwali. <clears throat> Diwali Gal i Diwali Guy. Ciekawe, ciekawe. Uuu, i tak. <clears throat> Ludzie, jak dobrze wiecie. Nieważne. To jest mod, spokojnie. To jest taki jakby <clears throat> taki mod dziwny, ale dam wam na to linka i wam zrobię poradnik. Nie wiem kiedy. <clears throat> Dobra, jestem opętany, bo 3 filmiki chyba dzisiaj zrobię, więc nie. Jeszcze może dzisiaj wpadnie na FNAFa 2. <clears throat> Ale dobra, wchodzimy. Chcę wam pokazać nowe skiny, które wyszły w tej aktualizacji 0.60.1, 0.60.1. W legendarnym przyszedł tak: SpongeBob z Kanciastoporty, Sandy, Pani Puff. Idziemy dalej, wchodzimy. No i tu się zaczyna. Skalmar, Patryk, Plankton, drugi SpongeBob, Pan Krab, Robot SpongeBob, SpongeBob w majtkach, nieważne. Thanksgiving Dinner, Corn, no i tu są już skiny takie, które już są znane, no jeszcze to. Ale w mitycznych doszedł Puddinhead, doszło też, znajdę. Sigma, <laughs> Sigma, plan, ten Skalmar, Diwali właśnie Gal, Diwali Guy, Milk Tea Boba, High Speed Portia, Zarkan the Destroyer, Popcorn, a nie, Popcorn już był, a nie, Popcorn nie było. No i teraz przechodzimy do coś specjalnego, sorry. <clears throat> Jest SpongeBob kreskówkowy, taki, można powiedzieć. No i teraz przechodzimy na dół, no bo tu już troszeczkę więcej jest.
Sturkey Guy, to już było w tamtym 0.59.4, nieważne. Tatters, to było Ramen, też był chyba. Earl 401, Mercurian, Genius Cat Rover, Piggies, Sagittarius i Dot Slash. Dot Slash. No, a ja gram sobie Tigerem. Oczywiście. Dzisiaj sobie zakręcimy sobie jednym kółkiem. Szczęśliwego dnia. Szczęśliwy dzień. Szczęśliwe kółko. Nieważne. Stumblebee. Dobra. Sweet Bee. Dobra, to co? Mam 20 gemów, no to może wyjdziemy sobie na legendarnego Block Dasha. Co wy na to? Wchodzimy? Wchodzimy. Potem po legendarnym Block Dashu przetestujemy święto Diwali, czyli tam same gemy prawie można zdobyć jakby ludzie, więc no opłaca się w to grać. Mało jest poziomów do wbijania tam, nie? Więc dla mnie by tam się opłacało. Oczywiście flaga Polski musi być. Aha. Dobra, straciłem 20 gemów. Jakie żetony? O, 20. 20 <laughs> żetonów. To chyba paczuchę mogę kupić. Chwilę, chwilę, chwilę. Tak, mogę za 40. No to w takim razie kupujemy. No i to powinny być z 3. Tak. Lambo. Mackenzie. No i Kaiju. Ale ja te wszystkie postacie mam, no bo to jest mod i no rozumiem. Teraz święto Diwali. Jest tylko jeden dzień, żeby grać w tą grę, czyli to mogą być jakieś eliminacyjne gierki w końcu, bo eliminacyjne gierki nie są długo, nie trwają długo. Święto Diwali. No i wam pokażę mapę, która została dodana w tej aktualizacji. I zagramy mapy twórców, którzy stworzyli te mapy. Znaczy, pogramy w wytworzone mapy, które stworzyli twórcy. Nie twórcy gry Stumble Guys, tylko po prostu twórcy.
Twórcy YouTube'a. Czy co? Co ja gadam? Jak ja nierozumialnie gram. Jak ja gadam jakoś, gdybym, nie wiem, był napity, no to nie wiem czemu. Ja tak zawsze mam. Dobra. Tojtek 777X. Prawe. Oj. Tarapaty. Dobra, to pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra, jest. W ogóle, jak macie Twittera, no to macie Fortnite Leaks. Dzisiaj powiem wam jednego leaka. Bardzo dziwnego. Na YouTubie raz oglądałam takie coś, że Fortnite ma być końcem już Fortnite'a w piątym rozdziale, ale wiem, że to nieprawda, bo fabuła dalej będzie trwała. Tylko prezydent, nie prezydent, dyrektor Fortnite odchodzi i będzie nowy dyrektor. No, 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 nie, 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 nie. O. I będzie nowy dyrektor Fortnite. I dowiedzieliśmy się, to jest niby, no w to jakby nie wierzę ludzie, że Jezu, jak ścina, że mają być wszystkie mapy, niektóre mapy z wszystkich rozdziałów, niektóre. Mhm, super. Niektóre mapy z rozdziałów. Pierwszego, drugiego, trzeciego i czwartego. Ale oczywiście w to nie wierzę, bo Hypex pokazał nam, że to nieprawda. Że jakby on pokazał nam prawdziwą mapę, która ma być. No i ona pokazał jakąś skonceptowaną mapę, ale to już jest potwierdzona mapa, tylko jeszcze niedokończona. No i właśnie się o tym dowiedziałam. I Fortnite Leak rzucił tą właśnie mapę, tą całą. Ona jest taka wielka w ogóle, ale jakby kto wierzy w to? Jakby wyspa już jest, nie? Dobra. Teraz sprawdzamy. Teraz ładnie sprawdzamy mapę o nazwie Don't Be Jelly. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Czy jej w ogóle nie ma jeszcze w grze? Bo jak nie ma, no to się chyba załamie.
Kurczę, nie ma. Dobra, nie ma tego, no to wchodzimy w warsztat Stumble, zagramy jakieś gierki. To są niektóre gierki, które grał Abrat Games. Dajcie mu suba. Znaczy, po prostu mówię, że ten Nuno's Dropping. Wchodzimy. Nie no, jeden. Trzy. Dobra. I Abra Games <clears throat> grał w niektóre te mapy twórców, więc niektóre oglądałem, prawie wszystkie. <clears throat> No i słuchajcie, ludzie. Warsztat Stumble, jak się robi mapę, to nie jest taka, że po prostu macie tą mapę całą. Nie. Właśnie macie tą kredkę. O. I jakby coś, jak oglądacie Abrę, no to wiecie, że mamy tylko 3 minuty na przejście tego. Więc to... Okej. Co jest? To jest pomocne. Dobra. Dobra. A zginąć się tu da w ogóle? A nie, nie da się, ale... Czy to o to chodziło? No bo jak tak, no to to jest taki easter egg. Gdzie ja to mam przejść? A tutaj. Przejażdżka. Ło! Ło! Co to jest? Co to jest? Co to za kręciadło? Helikoptery. Czy to mnie walnie? Okej. Normalnie niewidzialny jestem do helikopterków tych zwanych. Ło, to nie było trudne, ludzie. I pyk. I pyłeczką dolatujemy do mety. Może w minutę nawet dotarliśmy, może w minutę 30. Nie wiem. <clears throat> Ale jednak bądźcie pewni, że odcinek z FNAFa 2 może być. Podkreślam, może być. Nie wiem, czy będzie jutro lub nawet dzisiaj jeszcze. Więc lepiej obczajajcie mój kanał, czy będzie FNAF 2. No ale idziemy dalej. Sleeping Slide. To nie jest chyba raczej trudna mapa. No bo po wyglądzie to nie wygląda jako trudna mapa. To wygląda jak easy mapa. To wygląda jak taka randomowa mapa, który stworzył. Ale oczywiście, ludzie, tak jak się domyślacie, będę tworzyć mapę swoją w Stumble Guys, no bo jak już można, no to trzeba skorzystać z tej opcji.
W ogóle chciałam wam wrzucić film z YouTube, z Fortnite'a i wrzuciłem. Grałem, tak? Okej, ale jakby bez dźwięku było, więc bardzo was przepraszam, że nie wrzuciłem. Ale jutro z dźwiękiem będzie i będziemy grać w zero budowania. Oraz będziemy grać jakieś gameplaye, więc szykujcie się jutro. Tylko nie wiem kiedy, bo chyba jutro nie idę do szkoły. Nie wiem. Więc szykujcie się na odcinek z Fortnite'a, zero budowania, zero builda, zero builda. Dobra, my lecimy dalej. Będziemy wszystkie te mapki dzisiaj grać, więc fan service. Arfan stworzył tą mapkę, więc wchodzimy, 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 wchodzimy. Albo dzisiaj nagram Custom Night. <clears throat> Five Nights at Freddy's Custom Night, Ultimate Custom Night. Wiecie jak chcecie, oczekujcie. Możliwe, że dzisiaj będzie 1000 punktów, a następnym razem może będzie nawet 2000, więc bardzo wyczekujcie tego. Naprawdę będzie grubo. Co, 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 co? Ty, bariera. Bariera. Aha, okej, okej. Barierka jakaś. To powinien być checkpoint teraz. No jak ja mam tu teraz przejść? Mhm, dobra. <clears throat> Musimy to rozkminić. A nas wróciło tutaj. Czekajcie. Dobra, rozkminiłem to. Ale rozkmina! Ludzie, jaka rozkmina! Jaka rozkmina! Czy moi widzowie by dali radę to zrobić, więc... Brick by brick. Kod udostępni... A nie. Overcome this objection on brick at a time. Przechodzimy do kolejnej mapy. Więc... Znaczy, Stumble Guys też będzie na kanale występować. Więc no.
O Jezu. No wiedziałem! Wiedziałem! Po ile to raz? Dobra, niech odbije nas, niech odbije nas. Okej. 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 Oła. Oła. Ogólnie będziemy je oceniać. Więc pierwsza mapa ma fajna mapa, więc 9 na 10. Druga zatem... Druga... Oła. Druga 7,5. Trzecia też 7,5, bo fajne rozkminianie jest, nie? 7. Wreszcie. Ta mapa to nie wiem. O! O! Dobra, jest. Teraz tu tak przejść. Dobra. Odbij mnie. Możesz? Jest. Jest. Ogólnie mam zamiar zrobić jakiś taki film, że będziemy coś oglądać na YouTubie. Więc... Ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czemu ja wam spoileruję wszystkie filmy? Po prostu zapomnijcie o tym. The big one. Aha. Czy to może będzie Tu pisze, że chyba będzie to trudne. Znaczy to nie pisało, że tam będzie hard albo coś w tym stylu, nie. Ale coś takie... Ogólnie ludzie, chciałbym wam powiedzieć. Dobra. Dobra, jestem, bo moja mama coś mówiła mi. Dobra. Przechodzimy to. Chciałbym wam powiedzieć, że bardzo chciałbym... O, nie. Że chciałbym bardzo wbić 50 subskrypcji, żeby wam zrobić pierwszego shorts live'a. Nie, ja to oglądałem. Jest. Abra to robił. To nie jest łatwe, serio. To jest tak...
Oła. Trochę tu się... Ta mapa, którą rozkminiałem, była nawet prosta. Hmm? No nie, stanąłbym tam. A jest jakaś inna droga na to? Jest. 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 Jest, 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 jest. Ludzie, jest. Cieszę się, gdybym milion wygrał. Normalnie. Po prostu cieszę się, że to zrobiłem. <clears throat> Więc The Gauntlet. Dobra, robimy to. Jeszcze dwie mapy chyba przed nami. Ja. Matka mnie znowu woła. Chwila, poczekajcie. Zaraz, zaraz wrócę. Dajcie mi minutę, dwie. I zaraz wrócam. Wróciłem do was. Ogólnie. <clears throat> W ogóle przypomniałem sobie, co wam chcę jeszcze powiedzieć. Oła. Chcę wam powiedzieć, że w nowym możliwe, że roku ma być takie coś jak Endless Legendary Block Dash, czyli to będzie legendarny Block Dash, ale że będą też fale. Nie, się tego nie przejdę. Na tej mapie od razu daję dwa... Czekajcie, czekajcie. Ej, to jest rozkmina znowu. Aha. Jak ja tam dojdę? Jezu, czemu? Tak. Aha, jak już miałem to. Nie. O. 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 Aha. Aha. Tu są młoty. O, dobrze. O, o, co jest? O. Jest. Co? Aha. No nie. O. Mhm.
Nie! Tak blisko. Musimy zrobić prawdziwego speedrunka. O nie! Ała. A nie można przypatrzeć się tym młotom. Dobra. Jedno poszło. No trochę nam to zajmie. Przejście. Aha! No. Jest! Piłka najlepsza. No, 25 minut będzie trwał chyba odcinek. I tak nie trwa to 3 minuty, chyba jednak dłużej to trwa. Ale... Dobra. Zrobimy The Gauntlet. Może zrobimy na... Damy... Nie, polecane. Może zrobimy sobie jeszcze to i kończymy to. Przepraszam was. <clears throat> Za to. Ale rozumiecie. Jeszcze ta mapka i kończymy. Gdybym coś mówił na lewie, dobra. Kredka z screwdriverem. Ej, szczerze, czy to jest trudne? To jest tak easy, że aż za easy. A. O! O! Tak pyk, pyk. Powoli, powolutku. Normalnie jak CR7. Mhm. Dobra, nie będę się bawił. Tak. Aha. Tak, tak. Dobra, a więc chciałbym wam powiedzieć, że widzimy się do kolejnego odcinku. Do odcinka pa i żegnam was. Nara.